Witajcie serdecznie. Dzisiaj pierwszy filmik, bardzo ważny filmik, bo wracam do szkoły. Po kwarantannie, znaczy nadal jest kwarantanna, ale już powoli wracam do szkoły. Na jeden dzień w tygodniu albo dwa razy w tygodniu na 3-4 godziny. I tak wam szybko pokażę, jak to wygląda, takie moje przeżycie, bo myślę, że to jest dość ciekawe wydarzenie. Mam dzisiaj fizykę, chemię, angielski i niderlandzki, a więc no, może coś mi się uda nagrać w szkole, raczej nie, bo jest zakaz używania telefonów, ale cóż, coś nagram przynajmniej po szkole i jeszcze przed szkołą za chwilę, więc do zobaczenia.
Witam. Nie wiem, czy mnie słyszycie, ale idę sobie do szkoły. Cieszę się. Serio się cieszę. Ogólnie nie trzeba nosić maseczek na mieście, ale już ubrałam, bo mi się nie chce przed szkołą zakładać, więc już sobie w domu na spokojnie założyłam.
Okej, a więc jestem po szkole i
szczerze mówiąc, było gorzej, niż myślałam. To znaczy, słabo jest z komunikacją, bo jak wszyscy muszą nosić maseczki, to nie rozumie się za bardzo ludzi. Jak ja siedziałam z koleżanką, że były trzy krzesła pomiędzy nami, to nic nie rozumiałam, co ona do mnie gada.
Okej, a więc jestem w domu i to tyle w sumie z tego filmiku, bo nie chcę przedłużać, bo nie wiem, czy wam się to spodoba, ale jeśli tak, to napiszcie w blogu i na blogu też napiszę resztę o tym, jak było w szkole, a więc no. Jeśli chcecie więcej takich filmików krótkich, może dłuższych, to piszcie. Możecie mi dawać rady. Wiem na przykład, że mam trochę wadę wymowy, mówię niewyraźnie często, jak się zemocjuję i nie umiem wymawiać litery R, ale no cóż, nikt nie jest idealny. Tyle i do zobaczenia może w następnym filmiku i na pewno w następnym poście. Pa, pa!